Zatem pora rozpocząć galę podsumowującą piątą edycję konkursu historycznego Żołnierze Wyklęci, Bohaterowie Antykomunistycznego Podziemia. Tak jest, drodzy Państwo, czas mija bardzo szybko. Od roku 2011, od pierwszej edycji konkursu minęło już 5 lat.
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za zaproszenie na to dzisiejsze spotkanie konkursowe i pokonkursowe, i to jeszcze dotyczące tak ważnej dla Polaków sprawy jak tej nie bardzo, ale przecież już polskiej, nie bardzo odległej, lecz przecież polskiej historii. Dzisiaj siedziałem z redaktorem Sikorą z samego rana za biurkiem, jak każdy urzędnik, piłem kawę i zadałem mu pytanie, jak zdefiniować dzisiaj odwagę, bo to, co zawiera się w tym słowie, zawsze jest pewną rozprawą i rozmową ze sobą samym o tym, czego i kogo się boisz. I dzisiaj, i patrząc z dzisiejszej perspektywy na to, co znaczy to słowo, mogłoby się wydawać, że nie ma ono w sobie większej wartości. A ma wartość ogromną. Zwłaszcza w sytuacji, kiedy mówi się o odwadze w trudnych czasach i wtedy, kiedy ona nie jest tania. Tak właśnie było z żołnierzami wyklętymi, tymi niezłomnymi Polakami.
Chciałem Wam serdecznie podziękować za trud, który wkładacie w przygotowanie tych prac konkursowych. One są niezwykle piękne, nie tylko w wymiarze literackim, ale też w wymiarze faktograficznym. Dlatego, że odkrywacie nieodkryte, ale też piękne karty sądeckie, ale nie tylko sądeckiej historii antykomunistycznego podziemia lat 45-56.
Wy piórem, oni niestety krwią pisali tę historię. Za to, że pamiętacie o nich, należy wam się uznanie. Mamy wśród nas trzech niezłomnych. Oni są wśród nas cały czas. Z tego powinniśmy się ogromnie cieszyć. Otóż Zbigniew Herbert powiedział: nie dajmy zginąć poległym. Ja dodaję, i nie zapominajmy o jeszcze żyjących. Tych właśnie trzech tutaj z nami obecnymi żołnierzami niezłomnymi.
Ostatni żołnierze niepodległościowego podziemia, ostatni ludzie, którzy walczyli o tą wolną i niepodległą Polskę, którzy nie dali się omotać komunistom, dostali się w ich ręce dopiero w roku 1955. Dopiero w 1955, można powiedzieć, zakończyła się walka zbrojna żołnierzy, niezłomnych żołnierzy wyklętych z terenu Podhala i Sądecczyzny. Musimy o tym pamiętać, bo to jest 10 lat po zakończeniu działań wojennych na terenie Polski i te 10 lat to był dalej wysiłek zbrojny polskiego żołnierza i wysiłek całego społeczeństwa, które tych żołnierzy wspierało. To pięknie wychodzi w pracach. To pięknie wychodzi w tych pracach przede wszystkim, które dotykają poszczególnych miejscowości, które opisują działalność podziemia w konkretnej gminie, w konkretnym sołectwie, w konkretnym mieście. To również wychodzi, kiedy młodzi ludzie czasami szukając śladów po swoich dziadkach, po swoich wujkach, po swojej rodzinie, znajdują żołnierzy niezłomnych, znajdują tych ludzi, którzy w roku 1945 na chwilę zakopywali broń po to, żeby wiosną 1945 roku ponownie ją wykopywać właśnie do walki już z nowym, nie brunatnym, ale czerwonym totalitaryzmem.
I to jest bardzo ważna postać, jeżeli mówimy o żołnierzach wyklętych, bo to jest ostatni żołnierz, który zginął z bronią w ręku. A zginął w 1963 roku, czyli można sobie <clears throat> obliczyć, ile lat po zakończeniu wojny. I co najważniejsze, ten człowiek, tak jak dzisiaj nawet jechaliśmy z samochodem z Dawidem, z którym się znamy od dłuższego czasu, z Dawidem Golikiem z IPN-u, i zastanawialiśmy się nad tym, czy on mógłby przeżyć. No i doszliśmy do takiego wniosku, że mógłby przeżyć. Jeżeli by wyszedł z podziemia, pokajał się i prosił o wybaczenie dawnych win, że była to jakaś pomyłka, no po prostu, że tak powiem, padłby na kolana przed obecną władzą. Jednak co ważne, honor tego człowieka nie pozwalał mu tego zrobić. On do końca pozostał wierny swojej przysiędze, którą składał jeszcze w szeregach Armii Krajowej.
A przysięgał także i brał jako tego, kto mu dopomoże dotrzymać tej przysięgi, Boga. Bo trzeba zwrócić uwagę, że ci żołnierze walczyli też za pewne wartości. A te wartości to były Bóg, honor, ojczyzna. I nie pozwolili, żeby te wartości zostały przez system komunistyczny odebrane. I teraz jesteśmy, proszę Państwa, na drodze, gdzie przywracamy te wartości. Ta nasza akcja też temu służy, bo bez tych wartości, Bóg, honor, ojczyzna, nasze państwo przestanie po prostu istnieć. Bo Polska została wybudowana jako państwo chrześcijańskie i katolickie. I tylko pozostając wierni Bogu, możemy dalej to nasze państwo utrzymać. Ja się cieszę bardzo, że młodzi ludzie są, bo to są nasze przyszłe pokolenia, które dalej tą wartość, jaką jest nasza ojczyzna, poniosą w następne lata. I to jest pewien optymizm i można powiedzieć, że optymistycznie patrzymy na tą naszą przyszłość. Bardzo dużo ludzi przyłącza się do tej akcji Wyklęci Niezłomni, przywróćmy pamięć naszym bohaterom, ludzi młodych. Ludzi młodych, którzy wychodzą na ulicę i krzyczą te hasła. Bóg, honor, ojczyzna. Może do końca ich jeszcze nie rozumieją, ale to jest już początek tej drogi, z której nie damy się cofnąć, bo to jest istotne, proszę Państwa. Ja to mówię już ze swojego doświadczenia jako reżyser, jako Polak, patriota, jako ojciec, bo mam też dzieci, które dorastają w tym kraju, widzę, czym są karmione w szkole. To jest istotne, że ci młodzi ludzie szukają wartości. Szukają wartości i te wartości odszukują w tych właśnie żołnierzach wyklętych, którzy zostali niezłomni do końca.